Cześć wszystkim, witam Was w Tajemnicach Kryptowalut. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tokena Arbitrum, potencjału do wzrostu, zagrożeń, które za chwilę tak naprawdę przychodzą oraz tego, jak ja to rozgrywam, bo w ostatnim czasie poczyniłem tutaj pewne ruchy, o których za chwilę po ogłoszeniach Wam opowiem. Także zapraszam do ogłoszeń i przechodzimy do odcinka. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło Tajemnice Kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Ok, na początek kilka zasad. Pierwsza z nich to oczywiście nie są porady inwestycyjne, tylko to, co za chwilę powiem, to są moje spostrzeżenia i moje rozegranie. Jeżeli ktoś chce je powielić, bo uzna, że jest to ok, robicie to na własną odpowiedzialność. Każde rozegranie, zarówno te, jak i przyszłe, jak i przeszłe, może nie wyjść. Jedne wychodzą, drugie nie wychodzą. Akurat tutaj chcę się z Wami podzielić pewnymi spostrzeżeniami, bo wydaje mi się, że całkiem ciekawie może to się rozwiązać. I o tym będziemy sobie mówić. Jeśli chodzi właśnie o Arbitrum, tutaj poczyniłem pewnego rodzaju longa pod pewną tezę, o której za chwilę Wam powiem. Ale przejdźmy do początków. Generalnie token Arbitrum, jeżeli nie wiecie, to jest token, który jest to tokenem głównym ekosystemu Arbitrum, token A R B i był airdropowany dla wczesnych użytkowników właśnie tego ekosystemu. Tutaj praktycznie no, cała moja społeczność na tym zyskała, bo o Arbitrum mówiłem bardzo, bardzo, bardzo wcześnie, także kto był, kto oglądał, no to myślę, że tutaj drop rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych wpadł. I teraz, no minęło od tego airdropa już trochę czasu. Śmiem twierdzić, że nawet spadliśmy tutaj poniżej, może weźmy sobie wykres słupkowy, spadliśmy bardzo, bardzo głęboko. Generalnie cała trajektoria ceny, ja to tak nazywam, wyglądała tak, że był airdrop na początku w okolicach ceny tam dolar dwadzieścia, mniej więcej między dolar dwadzieścia a dolar czterdzieści się bujaliśmy. Później było duże wybicie, nawet pod dolar osiemdziesiąt podeszło tutaj na niektórych, na niektórych giełdach. CoinGecko tutaj widzę tego nie pokazuje, ale pod dolar osiemdziesiąt podeszliśmy na niektórych giełdach i później była, były wakacje i był cały czas obsuwa, obsuwa równia pochyła w dół. Tutaj można nawet stwierdzić, że dołek został uklepany na poziomie około siedemdziesięciu sześciu do osiemdziesięciu centów i wybiliśmy nawet podwójne dno, bo niektórzy też tak twierdzą. Niemniej jednak widać, że dołek został powiedzmy uklepany. I to jest właśnie pierwsza część programu. Ja uważam, że krótkoterminowo to co najgorsze jest już za nami. Zobaczymy, co będzie dalej, ale póki co ten, to co najgorsze jest za nami, więc jest całkiem ok. Aha, jeszcze co do ceny, wiem, tutaj maksimum historyczne osiem dziesięć dolarów pokazuję, bo w momencie wejścia były tak duże wahania ceny, tak duże zawirowania, jeszcze nie było pełnej płynności, e, dlatego po prostu ta cena e, wariowała. I też były takie przypadki, że niektórzy kupowali to po właśnie osiem dolarów czy coś w tym stylu. No, bardzo mi przykro.
E, trzeba było po prostu wtedy, na takich okresach, jak po prostu jest listing tak dużego projektu, to trzeba uważać, bo ręce urywa. Wtedy tutaj większość mojej społeczności bardziej czekała na tego airdropa niż to rozgrywała i to okazało się całkiem dobrym ruchem. I teraz tak, presja podażowa związana właśnie z airdropem, moim zdaniem już był taki okres czasu, że kto miał sprzedać, słabe ręce sprzedały, no to, no to sprzedały, tak? Ci, którzy faktycznie chcą trzymać część tego airdropa na przyszłość, to go trzymają. Ja zaliczam się do osób, które część sprzedały na początku i mniejszą część trzymam dalej na spocie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie oraz rozgrywam to na longu, o czym będzie w ogóle ten odcinek, o tym będę za chwilę mówił, ale na razie o założeniach. Dobra, czyli presja, pierwsza presja sprzedażowa z airdropa jest już wykorzystana. Podwójne dno, najgorszy okres na rynku powiedzmy jest za nami, pod warunkiem, że się Bitcoin nagle nie urwie, coś dziwnego się nie wydarzy, no to raczej nie ponowimy tego dołka. Um, ok, i, i teraz w ostatnim czasie wszystko rośnie, Arbitrum też bardzo ładnie wybiło i tutaj przejdziemy, przejdziemy sobie do wykresu. Ja korzystam z giełdy Bybit, tak, tak, wiem, cały czas gadam o tym Bybicie, ale uważam, że jest najlepszy. Za chwilę też powiem dlaczego. Um, I teraz tak, na Bybicie tutaj widzimy wykres właśnie Arbitrum i tak jak mówiłem, tak, tutaj te ruchy te same co na CoinGecko i w ogóle wczoraj mieliśmy ciekawą historię, bo ja już byłem w longu, tam powiedzmy, nie wiem, dolar zero zero osiem chyba miałem, czy coś takiego. I w momencie, gdy wczoraj był, no była taka wyprzedaż, były te wiki na altach, na Bitcoinie również, ale alty dostały dużo mocniej. Arbitrum zleciał do zero dziewięćdziesiąt, no zero dziewięćdziesiąt jeden, czy tam zero dziewięćdziesiąt dwa, nazwijmy to. Ja miałem order na poziomie zero dziewięćdziesiąt pięć, bo tu był order block, tu było liquidity, no i liczyłem na to, że może gdzieś tam będzie korekta, to mi to zgarnie. Nie liczyłem na to, że to wydarzy się od razu, więc okej, fajnie, że to weszło. E, ściągnęło mi to, poszło to do góry, uśredniło mi to cenę wejścia i jest to super. W tym momencie wygląda to bardzo ładnie. I teraz, czego ja nie przewidziałem i co okazało się bardzo korzystne? No to, że został, powiedzmy, e, może nie tyle zatwierdzony, ale poszło, że zielone światło dla Ethereum e, BlackRock E T F-a. Czyli BlackRock Ethereum E T F dostał zielone światło na zatwierdzenie gdzieś tam w najbliższym czasie. E, a czym jest Arbitrum? No drugą warstwą dla Ethereum, więc tutaj jest bardzo dużo spekulacji teraz, że e, właśnie do Ethereum E T F Narrative, że do właśnie L dwa pójdzie kapitał, pójdzie Total Value Locked, no bo czym jest Arbitrum? No właśnie drugą warstwą Ethereum. I tak samo tyczy się to Optymizmu, tak samo się tyczy Matika, no i pewnie jeszcze wielu, wielu innych, tak? Aczkolwiek ja postawiłem na Arbitrum. Za chwilę też podam kolejne argumenty, dlaczego właśnie ten token rozgrywam na małej dźwigni, ale dosyć dużym kapitale i zobaczymy, jak to po prostu wyjdzie. Dawajcie mi cały czas znać w komentarzach, co Wy o tym sądzicie. Może coś macie kontrteorię, może okej, to się Wam zgadza, może to Wam się potwierdza. Dawajcie znać, tutaj jest teraz, będzie czas, żeby właśnie powymieniać poglądy, bo myślę, że ta spekulacja, ta pod tą teorię jest całkiem, całkiem ciekawa.
Dobra, wróćmy do tego Bybita. Dlaczego cały czas ten Bybit, dlaczego Bybit polecam? Generalnie po pierwsze dlatego, że w ostatnim czasie mój dobry znajomy miał taką historię, że grał na innej konkurencyjnej giełdzie i właśnie podczas tego, tego wicka tutaj, podczas tego ruchu nie zadziałał mu stop loss, co na Bybicie nigdy się nie dzieje, a na innych giełdach owszem. I o tym też mówiłem w wielu moich poprzednich filmach, że ja osobiście też miałem taką historię, dlatego korzystam właśnie z Bybita, bo jest dla mnie niezawodny. To coś takiego, żeby nie działał stop loss, to jest karygodne. Na Bybicie takie rzeczy się nie dzieją, więc dla mnie to jest najlepsza giełda i będę o tym mówił. Dodatkowo każdy, kto zarejestruje się z mojego linku, ma jakieś tam bonusy na start. Um, oprócz tych wszystkich bonusów za depozyt, czyli no, samo to, że się zarejestrujesz, to wiadomo, bez sensu, e, tylko musisz po prostu zrobić jakiś depozyt, no bo po to jest giełda. E, no i do, do tego dostajesz po prostu bonusy tutaj od samej giełdy i jeszcze dziesięć dolarów za każdego, kto zarejestruje się tutaj z mojego linku, więc myślę, że całkiem spoko bonus na start. E, zawsze to jakaś tam dodatkowa zachęta dla nowych użytkowników, prawda? Dobra, wróćmy dalej do tego. Narracja właśnie pod L dwa. Ja myślę, że kapitał właśnie tutaj przypłynie. I przejdźmy teraz do tej gorszej części właśnie Arbitrum. Zwróćmy uwagę właśnie, cały czas wszyscy trzęsą przed tym. osiemdziesiąt siedem, no ponad osiemdziesiąt, prawie dziewięćdziesiąt nawet procent, osiemdziesiąt siedem procent circulation supply ma wpłynąć na rynek. osiemdziesiąt siedem procent tokenów Arbitrum ma wpłynąć na rynek. To jest tak ogromna podaż, to nie jest dwa czy trzy procent, tylko osiemdziesiąt siedem procent. To jest tak duża podaż, że ona na pewno wpłynie negatywnie na cenę. To akurat tego, to, to o tym jestem przekonany. Tylko pytanie, gdzie przed unlockiem będzie cena? Bo jeżeli tutaj będzie na przykład trzy dolary, no to wtedy będzie z czego zbijać. I ja tutaj stawiam też teorię mówiącą o tym, że będą chcieli, już mówiłem o tym kilkakrotnie na odcinkach, będą chcieli deweloperzy wyprowadzić jak najwięcej pozytywnych newsów, pozytywnych narracji, pozytywnych rzeczy, żeby tą cenę tego tokena pchnąć. Ktoś mnie pytał w, w komentarzu, no ale jak oni chcą to zrobić? No słuchajcie, e, wprowadzili granty, żeby zachęcić projekty, żeby budowały się na ekosystemie Arbitrum. Teraz wprowadzili staking, e, to jest bodajże siedem procent i okej, ten staking teoretycznie też jest inflacyjny, bo dostajemy tokeny, dodatkowe tokeny Arbitrum, ale um, to jest siedem procent w skali roku, tak? No bo tak działa staking, więc ta inflacja jest, ale nie jest taka jakaś hardkorowa, jak osiemdziesiąt siedem procent naraz. Um, I musisz najpierw kupić te tokeny. Jeżeli chcesz korzystać z tego stakingu, to musisz kupić te tokeny, wrzucić na ten staking, chwilowo je zamrozić, żeby otrzymywać te, te benefity właśnie w postaci nowych tokenów Arbitrum. Więc powiedzmy, jest ta inflacja, ale ona jest bardziej taka, bardziej zachęcająca niż, bardziej zachęcająca do zakupu, niż wywołująca negatywną cenę na rynku, więc uważam, że to był całkiem pozytywny news. Zobaczymy, co zrobią dalej. I ja teraz właśnie tak, wiedząc to, że do tego uwolnienia zostało tak naprawdę cztery miesiące, tak? cztery miesiące, bo to jest aż szesnastego marca, Wiedząc o tym, że dołek jest prawdopodobnie za nami, jeżeli coś dziwnego się nie wydarzy, wiedząc o tym, że oni, deweloperzy, robią co mogą, żeby po prostu to wypchnąć. No wiemy o tych dwóch rzeczach, o których powiedziałem, czyli grantsy, wiemy o stakingu i pewnie jeszcze coś, co stoi za rogiem, co za chwilę będą chcieli może wypuścić. Wiedząc o tych po prostu trzech rzeczach tutaj, co powiedziałem, tak, czyli, um, czyli no, tutaj o tych trzech rzeczach, stwierdziłem, że to jest dobry czas na longa. Tak? I licząc na to, że oni wypchają to pod, przynajmniej pod A T H, być może wyżej. Tak jak powiedziałem, mam trochę na spocie, bezpiecznie, tak? Ja tak lubię grać, bezpiecznie na spocie i troszkę bardziej ryzykownie na dźwigni, chociaż mój poziom likwidacji jest poniżej ostatniego dołka, więc ja nie wiem, czy my tam spodniemy. Wydaje mi się, że nie i pod to będę grał. Tylko że to jest mój long bardziej długoterminowy, troszkę ryzykowny, bo dużo może się wydarzyć, ale cały czas liczę na to, że e, tak o, do E T F-ów jeszcze jest powiedzmy trochę czasu, myślę, że to się wydarzy po nowym roku. E, dodatkowo być może czeka nas Santa Claus Rally, czyli te, te grudniowe wzrosty, też dużo osób na to liczy. Dużo jest takich pozytywnych czynników, jest dużo wiatru w żagle, które mówią o tym, że to się może udać. W moich założeniach nie wiedziałem o tym Ethereum E T F, no bo to spadło wczoraj, tak powiedzmy z jasnego nieba i bardzo fajnie to zadziałało, więc takie są moje teorie, jeśli chodzi o właśnie Arbitrum. Rozgrywam to oczywiście na Bybicie, z tego względu, tak jak powiedziałem, że jest to najlepsza moim zdaniem giełda. I teraz tak, do nikogo nie zachęcam, nikomu też, nikogo też nie zniechęcam. To jest moje zagranie, chyba że ktoś chce się gdzieś tam podłączyć, może ma podobne przemyślenia, może już też gdzieś tam jest w tym longu, bo zagrał go i tak dalej, więc dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja rozgrywam w taki sposób, zobaczymy, gdzie mnie to zaprowadzi. Aha, i też wiem, że osoby, które ze mną związane, też dostały ten, tą informację wcześniej, no bo zanim zdążyłem ten filmik nagrać, to zdążyłem się podzielić z kilkoma ludźmi wcześniej. No i też już od ceny naszego wejścia jest troszkę wyżej, więc niektórzy nawet sobie mogą za, za, um, zabezpieczyć zysk w Being Entry, a niektórzy po prostu trzymają to na długoterminowo. Takie są moje rozkminy, jeśli chodzi właśnie o token Arbitrum. Dajcie znać, jakie są Wasze rozkminy i ja osobiście uważam, że tutaj ten unlock tego tokena, jeżeli to się wydarzy i teraz jeżeli ta cena faktycznie zleci, znaczy to, że zleci, to ja wiem, tylko pytanie z jakiego pułapu, bo jeżeli na przykład będzie, nie wiem, trzy, cztery dolary, nie wiadomo, co się wydarzy jeszcze przez te cztery miesiące, to ona spadnie znowu do tam powiedzmy kilkudziesięciu centów i wtedy to może być bardzo fajny moment, żeby skupować ten token Arbitrum. E, więc tutaj można to rozegrać tak naprawdę na trzy. Teraz long, później short pod ten unlock i później po prostu skupowanie dołków, więc e, Arbitrum jest na pewno czymś, co na pewno będę chciał się skupić, żeby to rozgrywać w najbliższym czasie, chyba że mi się odmieni, ale wygląda to całkiem, całkiem spoko i czekam po prostu jeszcze na kolejne pozytywne narracje. Dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym sądzicie. E, ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, cześć!